To jeden z najbardziej paradoksalnych fenomenów fizycznych. W pewnych warunkach gorąca woda zamarza szybciej niż zimna. To zjawisko znane jest jako efekt Mpemby. Choć brzmi jak absurd, zostało zaobserwowane wielokrotnie w laboratoriach, a nawet przez starożytnych. Arystoteles pisał, że ciepła woda schładza się szybciej. Roger Bacon i Kartezjusz również wspominali o tym zjawisku, ale przez wieki uznawano to raczej za ciekawostkę niż fakt naukowy. Przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku w Tanzanii. Erasto Mpemba, uczeń szkoły średniej, przygotowywał lody z gotowanego mleka. Zauważył, że jeśli włożył gorącą miksturę do zamrażarki, zamarzała szybciej niż ta, która była już ostudzona. Kiedy zgłosił to nauczycielowi fizyki, został wyśmiany. Mimo to Mpemba trafił później na wykład profesora fizyki Denisa Osborna z Uniwersytetu w Dar es Salaam. Spytał profesora, dlaczego gorąca woda zamarza szybciej niż zimna. Naukowiec był zaintrygowany i rozpoczął badania. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku obaj opublikowali wspólny artykuł naukowy. Zjawisko zyskało nazwę efektu Mpemby. Do dziś nie ma jednej powszechnie uznanej teorii wyjaśniającej to zjawisko. Proponowano różne mechanizmy. Parowanie, które zmniejsza objętość, ruch konwekcyjny w cieplejszej cieczy, różnice w rozpuszczonym gazie, a nawet naprężenia cieplne, które zmieniają strukturę wody. Niektóre hipotezy mówią o roli nadchłodzenia lub struktur klastrowych cząsteczek. Ważne jest jedno. Efekt nie występuje zawsze. Występuje tylko przy bardzo precyzyjnych warunkach. Określonej objętości wody, rodzaju naczynia, temperaturze otoczenia, przewodnictwie cieplnym i wielu innych czynnikach. Dlatego przez długi czas był trudny do odtworzenia eksperymentalnie, ale sam fakt istnienia efektu został potwierdzony przez wiele niezależnych zespołów badawczych. W dwa tysiące dwunastym roku Royal Society of Chemistry w Wielkiej Brytanii ogłosiło nawet konkurs na najlepsze naukowe wyjaśnienie efektu Mpemby. Zgłoszono ponad dziesięć tysięcy propozycji z całego świata. Efekt Mpemby to nie magia, lecz zagadka fizyki, która pokazuje, że nawet tak dobrze znana substancja jak woda potrafi nas zaskoczyć.